Czasu.
Yo, siemanko, z strony Kacpereson, dzień dzisiaj ze mną.
Czekaj, jem.
A, dobra, dobra. Widzowie, dzisiaj jest ze mną Red Bull.
No.
I gramy w taką fajną giereczkę, która nie jest w Robloxie, nazywa się Snow Rider.
Co to za gówno?
Jeżeli chcecie ją... Aha, czyli nie... A, ok, ej, co jest? What? Co to było? Wynik 5, najlepszy 5, prezenty 0, okej, super. I tu to jest taka giereczka, w której trzeba jeździ się sankami i o, i na spacji też można skakać, okej. I tu są takie przeszkody, jak sami widzicie, takie drzewa, jakieś tam kule śniegu, coś w tym stylu. I my musimy je omijać. Jak widzicie tą gwiazdkę, co się pokazuje, że 10, 11, to jest jakby odległość. Co to jest? To jest odległość właśnie.
Walnąłem.
Więc co? Na jakim już jesteś levelze?
Nie wiem.
A, nie wiesz? Okej. Dobra. Jak sobie widzicie, musimy to... A. Okej. Dobra, i... Co się robi? A, bo tu mi jeszcze... Coś o... Tu trzeba... Jak sami widzicie, jak widzieliście tą kulę, musimy właśnie je omijać i... To jest właśnie ten trochę, że tak powiem, problem. Bo... Okej, tu mamy sklep. Aha, i za te prezenciki możemy sobie jakieś sanki kupić. Oh my god. No to ciekawe się robi. Dobra, lecimy dalej, lecimy. Dobra. Tu, dobra, jesteśmy najlepszymi oczywiście widzowie prosami, więc tutaj nie, ja nic nie ukrywam. A jak Red Bull są nowi idzie?
Ja mam wynik 1 mamy w razie.
<laughs>
<laughs>
Ja mam wynik 1 jak na razie. Okej, dobra, no to wracając, widzowie. Dzisiaj bym chciał w tym odcinku postarać się i mieć setny. Setny wynik, widzowie. To jest mega ciekawe, to jest mega trudne i dodatkowo ciekawe do zrobienia, bo to jest takie trochę jak Subway Surfers.
No drzewo musiało. Kto te drzewo postawił?
To jest takie trochę, to jest podobne do Subway Surfers, bo tutaj się też coraz szybciej chyba leci, jak coraz dłużej jedziesz. To coraz szybciej wtedy jakby coraz, no coraz szybciej, no powiem normalnie, no coraz, no kurczę, no coraz szybciej.
Kto te drzewa postawił?
<laughs> Nie wiem. Dobra, <laughs> jaki masz wynik?
<laughs>
<laughs> Ja, wynik 1 jak na razie. Dobra, jak sami widzicie, jesteśmy najlepszymi prosami w tą grę, więc tutaj nie ma nic do ukrywać.
No, na pewno, no. Mhm.
Więc my tutaj zrobimy tak z 2 miliony na sekundę. Ej, ciekawe jaki, ej, właśnie ciekawe jaki jest najdłuższy wynik w tej grze. W sensie wiecie.
Jeden.
<laughs> Najlepszy wynik. <laughs> Jeden. Weź, weź. Dobra, skak. No przecież skok, skaczę, no! Klikam tą spację!
No Adam Małysz.
Ta gra mnie oszukuje. No wywalaj mi z tymi reklamami!
Czemu takie duże bałwany są? Aha.
Dobra.
Widzowie, Kacpereson 19 pobrał jakąś operę GX, która daje mu reklamy. <laughs>
<laughs> Chyba ty, dziadu. A to jest najlepsza przeglądarka na świecie przecież.
No nie, nie powiedziałbym tak.
Czemu byś tak nie powiedział? Widzowie, napiszcie w komentarzach, czy lubicie Operę GX.
No nie wiem.
Ciekawe, ciekawe.
Ej, bo ej.
Widzowie, ten kto nie lubi Opery GX, niech napisze, że nie lubi, a ten kto lubi, to niech napisze, że lubi. Ciekawe, kogo będzie więcej w komentarzach.
Ej, bo ja walnąłem w drzewo, ale przyjechałem przez drzewo, nie? Jakby coś.
Co? Ale laga miałeś jakiegoś pewnie.
No przez drzewo przejechałem. Nie no, dalej mogą jechać.
Co? A to no to nie, to pewnie Bóg był jakiś.
No nie.
Ale co? No nie! Ale co, wjechałeś w...
No
Czekaj, ale co, wjechałeś w
chciałem walnąć w drzewo, no i przeleciałem przez drzewo.
Aha. Czyli jakby... Okej, dobra, wiem. Czyli przez ścianę przeleciałeś, w sensie, że przez drzewo.
No.
Co jest? Bóg jakiś. Dobra, ojej, tu.
Zgadnij ile mam.
Dobra. No przecież skaczę, co za gówno! O, 40 mam wynik najlepszy, a ty?
W końcu nie jestem. Ja 32 jak na razie mamy teraz. Teraz, ale nie przegrałem jeszcze.
Okej. No to wydaje mi się, że mnie przegonisz. Ja sobie te prezenty biorę, bo za te prezenty można sanki lepsze kupować.
No mam 40 wynik mam, ale ja miałem pierwszy.
Nie wiem, czy te sanki coś dawałem, ale chyba ta, nie?
Brać sanki metalowe. <laughs>
Sanki z turbiną, żebyś był o 20 razy szybszy. Ale nie, to właśnie by pogorszało, to jest właśnie gorsze ogólnie.
Złe sanki. Złe sanki można wziąć.
<laughs> Złe sanki, tak, tytuł, złe sanki, widzowie. Najlepszy tytuł.
Dobra, nie! O Jezu, ale bym prawie w to uderzył.
Widzowie.
Dobra, tu.
Drzewo!
Tu.
Kto te drzewo postawił?
Twórca tej gry, czyli ja. Ja no żartuję.
Jak ty jesteś twórcą tej gry, to ja idę do swojego domu.
Dobra, widzowie, jak sami widzicie, mam 45
Jezus. Kto dziurę zrobił?
level.
<laughs>
I czuję się z tym bardzo...
Ja nie mogę.
O kurczę, ale prawie walnąłem. Bardzo dobrze.
No Boże. Kto te wielkie bałwany stawia tu na drodze mi?
Dobra, tylko nie to. Jest, dobra, przyleciałem, a ja chyba z 5 razy spację kliknąłem w sekundę, żeby skoczyć.
Ja nie chcę.
Jest! Jezu, jak mnie wybiło! Ej, co to było? Ale laga miałem, ty mnie wywaliło, że prawie całą mapę przyleciałem.
Ja.
Nie no, może nie całą, nie no, może nie, ale... Jest! Który ja? 80! Nie, 85! I się wywaliłem! No nie, widzowie.
No się wywalił. Jak to się można stanąć wywalić? Może ja walę w drzewo i przejeżdżam przez drzewo, no to jest szacun.
Widzowie, tylko nie to. I no.
Mi się drzewa zbugowały, nie? Mi się drzewa zbugowały.
Wywalaj mi z tą reklamą, którą...
To jest.
O Jezu. Kurczę, mi telefon dzwoni znów.
Jaki debil dzwoni.
Nie wiem.
Znowu on?
Ej, wiesz, co jest najlepsze, że w odcinku, gdzie nagrywałem w Roblox Brawl Stars, ale w Robloxie też mi zadzwonił telefon. I dzisiaj też. I bym chciał powiedzieć przepraszam, ale ja już mówię to po raz setny.
<laughs>
Bo mi ciągle telefon nawala. Ale w sumie nie wiem, czy to było słychać, ale na pewno było słychać, jak mój telefon ryczy, jak nie wiem co. Dobra. Uwaga, pyk. Pyk, pyk. Dobra.
Bo co to za śnieżki postawili?
Jest. No to musisz właśnie tam jechać, bo to chodzi o to, że ty tam, że specjalnie, żeby cię twórca chciał, twórca...
Ej, ale mówiłem ci o tym drzewie, nie? A wiesz, że tak naprawdę...
Co mówisz?
Wiesz, że ja tak naprawdę nie przeleciałem przez drzewo, tylko przez, wiesz, te kółka śniegu, nie? Co jeżdżą. Ja właśnie przez nie przeleciałem.
Aha.
Tylko że ja widzów okłamałem.
O nie. Dobra. O, widzę właśnie te kółeczka, ale dobra, przeszłem to. Mam 50 już 50 poziom.
Jak idealnie wiedziesz. Jak idealnie w nie wjedziesz, nie? To ci mogą odbić nawet, mi się wydaje. Bo gdzieś poleciałem tam trochę.
Ej, ciekawe, jak ty wyglądasz, wiesz, w tej grze, czy po prostu <laughs> same sanki lecą?
<laughs> No, pewnie powiem.
Czy wiesz, czy jednak ktoś na nie siedzi? Ej, ale wyobrażasz sobie, ej, patrz, weź się to, wpatrz w to teraz. O Jezu, wywaliłem się znów. No nie, widzowie, nie dam rady tego zrobić. Ej, patrz, weź się teraz wpatrz w ten ekran I wyobraź sobie, jakbyś normalnie na tych sankach ty jeździł teraz, nie?
No.
Jakbyś na serio leciał na tych sankach.
<laughs> Jakby walnął drzewo.
To normalnie ja mam teraz taką schizę, jakbym na serio na tych sankach teraz leciał.
Mogę walnąć drzewo?
No nie, bo umrzesz.
No
Twoje sanki się rozpadną na 10 części, jak moje.
to nie moja wina, że są takie słabe.
Które są z drewna zrobione kolorowych.
To Mikołaj mi je dawał.
Ej, ej, powinien być taki mem, kiedy, wiesz, są na TikToku TT, jak to się nazywa? Szybko. TT, że na przykład, nie wiem, ja kiedy lecę jadę do szkoły, jadę do szkoły kiedy mam na 8 do szkoły, a jest 7:59 i to samo teraz powinno być to samo, ale w tej grze. Albo kiedy Mikołaj się spóźnił z prezentami. Pow.
Mikołaj to stara U A. Mikołaj jest. Chłop, jaki wynik ja mam? Weź ty, nic nie mów.
Nie kamienie, dobra. Essa z tymi kamieniami.
No, 46 mam wynik, o, 47.
No nie, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem?
Ej, Jolanta, pokaż planta.
Ej, halo, słychać mnie teraz? Ej, bo nie było mnie słychać przez chwilę, musiałem ogarnąć coś, musiałem coś zrobić, ty, bo nie było mnie słychać.
Słychać przecież. Ale dobra, ej, teraz mi dobrze idzie.
A jaki masz już poziom?
Mam powyżej 20 mam powyżej.
Okej.
Można powiedzieć.
Dobra, gram ostatnią grę. Widzowie, gram teraz ostatnią grę w tym odcinku. Dobra, nie, cofam to, co powiedziałem, nie, jeszcze raz, bo naprawdę to było głupie, przez co ja zginąłem.
A może mi się uda spróbować.
Przez czubynek drzewka zginąłem, no weź tam i tu, daj to spokój.
Ja pod drzewami latam.
<laughs> Jak to, ej, bo ja miałem coś innego w myśli.
No kurde, 55 miałem, 55.
55 miałeś?
No. No bo się skupiłem.
A no, a ja sobie przez drewianka sobie ten. Okej.
No kurde, śnieżkę ktoś postawił.
Co postawił? Ale ogólnie tak do nie więcej, tak ogólnie nie więcej tak do levelu 30, 40 jest łatwo, nie?
Śnieżkę ktoś musiał postawić.
No wiem.
Kurczę, dobra widzowie. Pochwal się, jaki wynik najbardziej zyskałeś, jaki twój był największy wynik.
No jeden.
Okej, dobrze. Nie no, ale na serio powiedz.
No 55.
Okej, mój to było 85, widzowie, 15 mi brakowało tylko do setki. Niestety nie udało mi się zrobić, ale widzowie, jeżeli widzowie będziecie chcieli, to będę mógł nagrać, widzowie, będę mógł, widzowie, nagrać kolejny odcinek z tej gierki, bo w sumie jest fajna.
No ja mogę zrobić. No kurde, auto nie chcę skakać.
Wywalam reklamę. Dobra, widzowie, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach, no i elo!